Omdlenia, częstsze w czasie upałów. Ekstremalne upały, jakich doświadczamy w lato, to trudna sytuacja dla naszego organizmu. Niektóre osoby reagują na nie omdleniem lub zasłabnięciem. Jak unikać takich sytuacji i co robić, gdy ktoś zemdleje? Omdlenie to krótkotrwała utrata przytomności, spowodowana spadkiem przepływu krwi przez centralny układ nerwowy, natomiast przy zasłabnięciu nie dochodzi do utraty przytomności. Omdlenia i zasłabnięcia zdarzają się zarówno wśród młodzieży, szacuje się, że nawet wiele zdrowych dzieci w wieku dojrzewania doświadcza omdlenia, jak i osób dorosłych. Większość z takich sytuacji nie wymaga leczenia, ale zawsze trzeba sprawdzić, jaka jest ich przyczyna. U części pacjentów omdlenie to bowiem sygnał poważnych problemów zdrowotnych i konieczne może okazać się leczenie. Przykładowe choroby, u których podłoże mają omdlenia. Choroby serca, szczególnie w zaburzenia rytmu serca, wady anatomiczne serca, choroby naczyń mózgowych, cukrzyca, padaczka. Większość omdleń nie jest jednak spowodowana tymi chorobami. Olbrzymią ich część, zwłaszcza wśród młodych osób, stanowią tak zwane wazowagalne, odruchowe, pospolite oraz ortostatyczne, częstsze u osób starszych, występujące przy zmianie pozycji ciała, na przykład u osób podatnych omdlenie powoduje zbyt gwałtowne wstawanie z łóżka, krew nagle ucieka do nóg, zanim zdąży dotrzeć do głowy, wskutek czego dochodzi do małego niedokrwienia mózgu. Nazwa omdleń odruchowych wywodzi się stąd, że są wywołane nieprawidłową reakcją odruchową na jakiś bodziec, prowadzącą do spadku ciśnienia tętniczego lub zwolnienia pracy serca. Występują często przy długotrwałym staniu, szczególnie w upale, aktywności fizycznej, a nawet ekspozycji na nieprzyjemny bodziec, zapach, dźwięk czy ból, wyjaśnia lek.
Dariusz Starczewski, anestezjolog z Centrum Medycznego w Warszawie. U starszych osób, które przyjmują stale leki, niektóre z nich mogą w niesprzyjających warunkach doprowadzać do omdlenia. Tak dzieje się na przykład z lekami na nadciśnienie, zwłaszcza wtedy, gdy pacjent przyjmie ich zwiększoną dawkę. Osoby chore mają różną tolerancję na upały i szczególnie i ci, którzy biorą leki odwadniające, zbyt dużą dawką mogą się gwałtownie odwodnić. Zmniejsza się wtedy objętość krwi krążącej, spada ciśnienie i ludzie mdleją, mówi lekarz. Jak zapobiegać omdleniom? Lepiej unikać sytuacji, w których dochodzi do omdlenia, długotrwałej pozycji stojącej, przebywania w dusznych pomieszczeniach, upału. Zadbać o jedzenie, zwłaszcza nie należy rezygnować ze śniadania. Pić dużo płynów, najlepiej wody. Nie wstawać gwałtownie. Jeśli dochodzi do stanu przedomdleniowego, uczucie zasłabnięcia, mroczki przed oczami, nagła bladość skóry, sine wargi, natychmiast się położyć, napić się wody. W przypadku znalezienia się w sytuacji predysponującej do omdlenia należy wykonywać ćwiczenia izometryczne, krzyżowanie nóg, balansowanie palce pięta, zaciskanie pięści, napinanie mięśni ramion. Przy pobieraniu krwi należy leżeć, a nie siedzieć. Lekarze i ratownicy medyczni zgodnie twierdzą, że liczba wezwań na pogotowie do omdleń wzrasta w upalne niedziele, a adresem często jest kościół. Powodem może być nie tylko to, że wielu ludzi wówczas stoi w dusznej atmosferze. Profesor Zbigniew Gaciong z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego podejrzewa, że część takich omdleń to efekt niezdrowych nawyków u starszych osób cierpiących na choroby układu krążenia. Niektórzy starsi ludzie idą bowiem na mszę po zażyciu swoich leków nasercowych, czyli obniżających ciśnienie, ale bez śniadania. Połączenie tych dwóch czynników może się skończyć omdleniem podczas próby wstania w trakcie nabożeństwa. Czy można poznać, że ktoś za chwilę zasłabnie? Tak, sygnały wyprzedzające to dość częste zjawisko. Omdlenie często poprzedzają takie objawy, jak zblednięcie twarzy, Sinica warg. Zimny pot na czole i skroniach. Jak pomóc osobie, która zemdlała? Po pierwsze trzeba sprawdzić, czy oddycha i czy jest przytomna. Raczej nie szukamy tętna, bo robienie tego w stresie, przez osoby niewprawne, może nie przynieść dobrego skutku, a nawet zaszkodzić, zaznacza lekarz. Jeśli stwierdzamy, że osoba nie oddycha, należy natychmiast wezwać pogotowie i rozpocząć resuscytację. Jeśli pacjent oddycha, ale jest nieprzytomny, należy ułożyć go w pozycji bezpiecznej na boku. Choć kiedyś zalecano podnoszenie nóg, ostatnie wytyczne nie zawierają tego rodzaju rekomendacji ze względu na ryzyko problemów kardiologicznych lub neurologicznych osoby, która zemdlała. Z doświadczenia wiem, że zadbanie o dopływ świeżego powietrza, poluzowanie uściskanych rejonów ciała szybko daje dobry efekt i pacjent szybko odzyskuje świadomość, mówi lek. Dariusz Starczewski. Lekarz przestrzega, aby nie pionizować takiej osoby zbyt szybko, lepiej dać jej poleżeć, potem spokojnie posiedzieć, a przy wstawaniu asekurować, ponieważ możliwość nawrotu omdlenia jest dość duża. Warto taką osobę napoić, szczególnie podczas upałów, ale płyn podajemy tylko wtedy, gdy osoba jest przytomna i sama może unieść szklankę czy butelkę. Pod żadnym pozorem nie wolno dawać jej swoich leków, na przykład nitrogliceryny, ponieważ tego typu medykamenty mają za zadanie rozszerzać naczynia i obniżać ciśnienie, co może skończyć się powtórnym omdleniem. Monika Wysocka, Justyna Wojteczek, Zdrowie, P A P, P L.